Cześć dziewczyny. Stworzyłam kurs, e-kurs Kobido w domu. Bardzo fajny kurs mi wyszedł, w bardzo przyjemnej aranżacji. Zrobiłam go w lesie, nad morzem, szum morza słychać, słychać ptaki w lesie. No, powiem szczerze, że wybrałam to miejsce szczególnie pod ten kurs, żebyś miała też przyjemność taką wizualną, słyszalną, taką zmysłową, więc takie fajne miejsce znalazłam, nadmorskie, żebyś po prostu miała z tego też taki dodatkowy plus. Oprócz tego, że nauczę Cię w sposób bardzo sprytny, naturalny odmłodzić twarz swoimi dłońmi. Pamiętaj, młodość masz w dłoniach. No to wykorzystajmy je. Ja dam wiedzę w postaci tego kursu, a Ty po prostu dasz swoje dłonie, połączymy i mamy świetny puzzle. Trochę korzystam tutaj z informacji, bo sobie zapisałam, żeby to tak sprytnie poszło. Oczywiście, jeśli jesteś taką kobietą, która potrzebuje czegoś więcej niż położenia kremu czy serum na twarz, czegoś więcej oczekujesz od pielęgnacji, to ten kurs jest dla Ciebie, no bo on otworzy Ci wrota do odmłodzenia twarzy, a na tym to wszystko polega. Ja w wieku 50 lat zaczęłam dopiero masować, więc te zmarszczki już mam z życia. One mi się spłycają i jest to bardzo dobre spłycanie. Mam naczynkową twarz, więc te naczynka się wzmocniły i już tak nie pękają i już są takie naprawdę mocniejsze. Ujędrniła mi się twarz poprzez ten lifting naturalny, który jest w tym kursie, więc ta twarz jest taka sprężysta, jędrna. Kontur zarysował mi się żuchwy, co też jest fajne, bo już mi tak się tutaj opuchnięta robiłam, przez wodę, która mi się zatrzymywała na twarzy. No wiadomo, wiek 50, 40 lat, 60 lat jest wiekiem, gdzie ten metabolizm nam trochę słabnie, no i <laughs> jakby z różnych względów hormony też są, inaczej się układają kobiety niż w wieku 18-20 lat. Więc takie zadowolenie mam z tego, że się sama zaczęłam masować w domu. Co też jest ważne, cera mi się poprawiła pod względem kolorytu. Mniej taka ziemista, jest promienna ta twarz. I nie ukrywam, że każdy masaż poprawia nastrój. Poprawia też samopoczucie, więc to jest bardzo ważne, bo tak wewnętrznie w sobie się po prostu uśmiecham. Powiem jedno, jestem masażystką od 10 lat, od dekady i masuję ciała, masuję twarze, W gabinecie i z dojazdem do Ciebie do domu. W Warszawie to jest moje miejsce. Nieraz na wyjazdach też mam Oliwkę, więc pomagam <laughs> potrzebującym <laughs> odmłodzić twarz albo wyrelaksować ciało. To jest kurs dla osób, które też no, nie mają tak czasu chodzić do masażystki czy do kosmetyczki na profesjonalny masaż. Brak czasu, brak możliwości, brak funduszy, no a nieraz też i brak dobrej masażystki lub dobrej kosmetyczki w swojej miejscowości, więc ten kurs po prostu będzie kursem, który pomoże Ci, no te wszystkie tutaj wyzwania, które wyliczyłam, nie będzie ich po prostu. Będziesz miała kurs w domu i zrobisz wtedy, kiedy będziesz miała na to czas. A najważniejsza to jest regularność. Taki masaż trzeba robić raz w tygodniu, raz w miesiącu, ale regularnie. I wtedy będziesz miała na 100% efekty. To ja wiem. Wiem po sobie. Oczywiście zachęcam do zakupu tego cudownego kursu. Ten kurs został stworzony z mojego doświadczenia, z mojej nauki, z moich umiejętności i też z takiego życiowego podejścia, jeśli chodzi o moją twarz, o moje masowanie. Sama też po prostu włożyłam w to swoje przemyślenia. Także bardzo fajny kurs. Zapraszam oczywiście do zakupu. Dobra. Nie zrobisz sobie krzywdy. Jest to bardzo bezpieczny masaż. Ja krok po kroku tłumaczę, jak wykonać każdy ruch. Są dwa filmy. Jest jeden film instruktażowy, gdzie wszystko mówię i praktycznie biorę wirtualnie Twoją dłoń i ją układam na twarzy, a drugi film już jest bez mówienia mojego, że we dwie stoimy czy siedzimy i robimy sobie ten masaż tak face to face, lusterko do lusterka. Tak jakbyś patrzyła w lusterko, to patrząc się na mnie, wykonujesz ruchy. To są dwa takie podstawowe tam filmy w tym kursie. Jeden film trwa 90 minut, ten instruktażowy, ten już, nie, ten już taki face to face, taki bez mówienia mojego, trwa około 45 minut. Jak się już nauczysz i będziesz czuła, że możesz beze mnie zrobić taki masaż, to będziesz go mogła robić nawet w pół godziny. Co to jest pół godziny dla odmłodzenia twarzy? Wtedy, kiedy chcesz, kiedy jesteś w domu. To też jest ważne. Dobra.
A i właśnie, że nie zrobisz sobie krzywdy, bo nie zrobisz sobie krzywdy, bo robiąc te wszystkie ruchy, sama z siebie czujesz, odczuwasz, czy jest za mocno, czy jest za lekko. Masz taką intuicję wewnętrzną, więc ona ciebie też w jakiś sposób bezpiecznie trzyma w ryzach, no żebyś sobie krzywdy nie zrobiła. No chyba jesteśmy w miarę tak logicznie myślimy. Także ja mówię, jaki ma być nacisk, że mocniejszy lub lżejszy, lub tempo mocniejsze, szybsze, delikatniejsze, szczególnie przy oczach to delikatniej. Wszystko mówię. A ty tę tonację sama sobie będziesz ustalać, tworząc masaż swoją dłonią. Co ważne, po takim kursie, jak się już nauczysz, to po takim dobrym masażu, który wykonasz, wszystkie twoje te kosmetyki, które używasz do twarzy, a zakładam, że są to dobre już kosmetyki, one będą wchodziły głębiej, bardziej, będą dobrze odżywiać Ci tą skórę, nawilżać, nawadniać. Wszystko to, co tam marketingowo jest napisane na etykiecie tego kosmetyku, naprawdę zacznie mocniej, skuteczniej działać. To jest bardzo ważne, bo samo położenie kremu jest fajne, cudownie, że masz taką możliwość, że dobre kosmetyki używasz, ale po masażu dodatkowo to Cię wzmocni to całe odżywienie i to całe nawilżenie, które w wieku takim dojrzalszym potrzebuje skóra, właśnie po tym masażu głębiej, mocniej, skuteczniej wejdzie. Także warto się nauczyć takiego profesjonalnego masażu. No dobra, i podsumowanie. Co Ci da taki mój kurs, zakupienie mojego kursu? Wolność i niezależność w masowaniu twarzy na Twoich warunkach i w Twojej przestrzeni. No, ja jestem wodnikiem, to uwielbiam te słowa. One do mnie bardzo przemawiają. Każdy kurs kupię, jak takie słowa usłyszę. I też możliwość nauczenia się umiejętności, którą będziesz mieć na zawsze, do końca. I praktycznie w każdym miejscu na wyjeździe, na urlopie będziesz mogła wykonywać ten masaż, bo tak jak jazda na rowerze, po prostu to masz. I będziesz mogła w sposób naturalny odmłodzić sobie twarz o co najmniej 10 lat. Będą się pytały, a gdzie pani taki lifting sobie zrobiła? Hmm? No nie gdzie, tylko jak i z kim. <laughs> Sama się nauczyłam i sama robię sobie taki piękny lifting twarzy. Wygładzona twarz będzie jak Aksamit. Jak aksamit. Także zapraszam, to jest bardzo dobre, to będą bardzo dobrze wydane pieniądze, naprawdę. W naturalny sposób odmłodzisz twarz o 10 lat. I w każdym wieku zaczynaj ten masaż, ten kurs, bo w tym wieku, w którym akurat się dowiedziałaś o tym kursie i akurat słuchasz mnie teraz, to w tym wieku będziesz miała możliwość spowolnić upływ czasu. Czyli za kolejne lata cały czas tą skórę będziesz miała w dzisiejszym czasie. Czyli ja w wieku 60 lat będę wyglądała, jakbym miała 50 lat. Teraz wyglądam, mam 54 lata, wyglądam, jakbym miała ze 45 lat. Dycha jest, jest dycha do tyłu. I ja to widzę. I tyle. Najważniejsze, że ja to widzę, prawda? No właśnie. No tak. I najważniejsze, drugie dno, poprawisz sobie nastrój, samopoczucie, będą przychodzić fajne, fantastyczne pomysły na życie, na to, co robić w wolnym czasie. Będzie Ci ciało samo, głowa, bo ona wypocznie po takim masażu, podpowiadać, jak częściej odpoczywać, wypoczywać i jak więcej sobie robić przyjemności i radości w życiu. A jest to tylko kurs masażu, jest to tylko masaż twarzy. A zobacz, ile przyjemności będziesz miała z tego kursu. Zapraszam, po prostu. Musisz kliknąć w odpowiednie linki, które gdzieś w tym poście na pewno napiszę i bądź ze mną. Zaczynamy? No, ja myślę. Do zobaczenia. <laughs>